Na ostatnim Pokémon Presents twórcy ukazali nam pierwszy trailer do nowej gry Pokémon z serii Legends. Pokémon Legends Z-A, którego akcja, jak można łatwo wywnioskować po filmiku, będzie odbywała się w regionie Kalos, który ostatni raz mogliśmy zwiedzać w grach wydanych już prawie 11 lat temu. Dzisiaj opowiem wam o moich przewidywaniach i oczekiwaniach względem tej gry. No i pogadamy sobie też o tych rzekomych leakach. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym podziękować wspierającym i przypomnieć, że jeżeli film wam się spodoba, to zachęcam do jego polubienia i zostawienia swojej opinii na ten temat. A teraz bez przedłużania, lecimy. Siema, siema, chciałem tylko opowiedzieć, że nie będę mówił w tym filmie o mega ewolucjach, bo zrobiłem już taki film, tu macie, więc nie ma sensu, żebym o tym mówił, ale jeżeli chcecie kolejną część takiego filmu, no to piszcie w komentarzach, może zrobię, a teraz wam już nie przeszkadzam. Zaczniemy sobie od jednego z najbardziej interesującego pytania, którym jest to, jakie startery będziemy mieli w tej grze do wyboru. Wskażę moim zdaniem 6 najbardziej prawdopodobnych Pokemonów w kolejności od tego najbardziej pewnego do tego najmniej, ale od razu wyeliminuję stworki, które już kiedyś dostały jakąś inną formę, bo uważam, że takowe mają najmniejszą szansę na ponowne wystąpienie. Takim moim pewniaczkiem nad pewniaczkami jest Snivy, który idealnie by pasował do regionu Kalos zarówno w wersji prehistorycznej, jak i nowoczesnej. Kalos jest inspirowany Francją, która przynajmniej mi się kojarzy z taką elegancją, a Snivy i jego następne ewolucje właśnie takie są. Kolejny mocny argument za tym, by się tam pojawił, jest to, że ta linia ewolucyjna była niedostępna przez całą siódmą i ósmą generację. Mamy do nich dostęp dopiero w DLC do gier z Paldei. No i gdyby zdecydowali się właśnie na niego, to Serperior mógłby dostać mega ewolucję, bo tak, uważam, że każdy starter ją dostanie. Dzięki temu gimmickowi mógłby dostać na przykład typ smoczy, dzięki czemu stałby się totalnym kozakiem. Myślę, że nawet ludzie, którzy nie przepadają za tym Pokemonem, powinni się zgodzić, że ma on największe szanse na pojawienie się w tej grze. Osobiście nie ukrywam, że gdyby rzeczywiście można byłoby go tam wybrać, to zapewne właśnie on by został moim starterem. Drugi praktycznie pewny Pokemon według mnie to Piplup. Powód jest całkiem prosty, no bo usuńcie od nazwy Empoleon dwie pierwsze literki i dodajcie na. Dokładnie tak jak myślicie. Uważam, że ta linia ewolucyjna ma duże szanse właśnie przez nawiązanie do Napoleona, bardzo ważnej postaci dla francuskiej historii. I uwaga, bo ten Pokemon podobnie jak Snivy nie był dodany przez aż dwie gry z głównej serii pod rząd. Przed Brilliant Diamond, Shining Pearl i Legends Arceus można było go zdobyć dopiero w Omega Ruby i Alpha Sapphire, co oznacza, że Piplupa nie można było złapać przez 8 lat, a Snivy'ego to w ogóle przez 10, co jest strasznie długą przerwą i zarówno jeden, jak i drugi zasługuje, by w końcu po tylu latach odegrać jakąś ważną rolę. I teraz przechodzimy do ostatniego brakującego typu, ognistego, w którym mamy moim zdaniem wyjątkowo niepewną sytuację, bo pierwsze trzy startery już mają jakąś swoją specjalną formę, też czwartej i piątej należy wykluczyć, by nie popsuć moich poprzednich typów. W szóstej jest Fennekin, który idealnie by pasował do takiego regionu i ładnie by wyglądał wśród wcześniej wybranych Pokemonów, ale z nim problem jest taki, że pierwotnie jest z Kalos, co też raczej go wyklucza z pola starterów. No i finalnie zostaje nam ta trójka, z czego na Fuecoco raczej bym nie stawiał, bo jest zbyt nowy i nie pasuje do tego regionu. Także zostaje nam Litten i Scorbunny i to właśnie temu drugiemu dałbym większe szanse, ze względu na to, że jest Pokemonem piłkarzem, a Francja słynie ze swojej silnej reprezentacji w tym sporcie. Tak, wiem, że większość oryginalnie pochodzi z Afryki, ale wiecie, no jest jak jest. No a poza tym zgadzałoby się to ze schematem z poprzedniej gry Legends Arceus, w której najnowszym starterem był ten z poprzedniej na tamte czasy generacji. Jedyne, co mi się w nim nie zgadza, to to, że miał już swoją specjalną formę w postaci Gigantamaxu, a jak mówiłem wcześniej, uważam, że każdy tamtejszy starter dostanie mega ewolucję. Byłaby to wtedy pierwsza sytuacja, w której starter spoza regionu Kanto posiada dwie specjalne formy. Z Littenem jest taki problem, że gdyby jego finalna ewolucja Incineroar dostała mega ewolucję, to gracze VGC by się chyba popłakali, szczególnie Wolfie Glick. A nawet nie zdziwiłbym się, gdyby w wielu formatach byłby od razu zbanowany. Muszę przyznać, że z tej dwójki najbardziej pewnych ognistych starterów wolałbym, by finalnie w grze wylądował Litten, bo bardziej mi się podoba jego wygląd, ale uważam, że szanse są podzielone coś typu 60% dla Scorbunniego, a 40% dla Littena. A jak chodzi o te mało prawdopodobne Pokemony z typu trawiastego i wodnego, to myślę nad powrotem któregoś z drugiej lub ósmej generacji. Chociaż tutaj tak samo jak było ze Scorbunnym i Littenem, wolałbym, żeby zamiast potencjalnego Sobla znalazł się Popplio. Porozmawiajmy teraz o czasie, w którym znajdziemy się w grze. Jak sam początek trailera nam mówi, znajdziemy się w momencie rozbudowy miasta Lumiose. I teraz naprawdę chciałbym powiedzieć, że akcja będzie odbywała się w czasach opowiadanych nam na początku gier XY, 3000 lat przed wydarzeniami z faktycznej gry, ale no umówmy się, trailer wygląda zdecydowanie zbyt nowocześnie, żeby to były aż tak stare czasy. Bardziej jestem skłonny wierzyć w to, że akcja będzie odbywać się maksymalnie z 50 lat przed lub po wydarzeniach z pierwotnych gier. Ogólnie cały trailer jest na plus. Byłem bardzo nahypowany, gdy pierwszy raz go pokazali na Pokémon Presents, ale martwi mnie to, że pokazali tylko i wyłącznie kawałki Lumiose City, co może wskazywać na to, że poza tym miastem to za bardzo się nie poruszamy. Chociaż to wcale nie musi oznaczać takiego obrotu spraw, bo być może gra będzie polegała na stopniowym odbudowywaniu miasta i będziemy mogli obserwować jego rozwój z boku, ale taka gra raczej nie byłaby zbyt ciekawa. No nie wiem, ciężko mi wywnioskować, na czym konkretnie będzie polegała ta gra. Warto tutaj sobie przypomnieć, jak wyglądały pierwsze trailery do Pokemon Legends Arceus, które zdradzały znacznie więcej i w tamtym przypadku byliśmy chociażby pewni tego, że nie będziemy poruszali się tylko po jednej lokalizacji, a w jak na razie jedynym trailerze Z-A pokazali nam tylko i wyłącznie jedną lokalizację. No mówię, kwestie gameplayu lepiej zostaje wam do przedyskutowania wam w komentarzu. Ja od siebie mogę dodać tylko, że liczę na sporo nawiązań do znanych nam już wcześniej postaci, tak jak to było w Arceusach. No wiecie, coś typu starożytna Serena, Dianfa, a o powrocie Aza to już chyba nawet nie muszę wspominać. W końcu w nim jest naprawdę ogromny potencjał na zbudowanie wspaniałej historii. W sumie gdyby go tam nie dodali, to by było całkiem dziwne. Przecież sama gra nazywa się Legends Z-A, co prawdopodobnie jest nawiązaniem do tej postaci, chociaż wcale nie musi, może chodzić im o coś kompletnie innego. Także czas akcji jest naprawdę ciężko określić, ale możemy być praktycznie pewni, że As będzie tam ważną postacią. Ogólnie myślę, że ta gra ma naprawdę spory potencjał, którego mam nadzieję, że twórcy nie zmarnują. Podoba mi się to, że w trailerze widzieliśmy Pokemony aż z 5 regionów. Dokładniej z Kanto w postaci Pikachu, Gyaradosa, Dragonaira i kilku innych, Johto, Heracrossa czy Sentreta, Hoenn Hippopotasa, Unowy, Lillipupa i Emolgi, swoją drogą już wiem, kogo będę miał w drużynie, no i oczywiście całej masy stworków z Kalos, ale to raczej oczywiste. No i to coś tutaj to chyba Mudbray, ale nie jestem tego w 100% pewny. Także aspekt różnorodności i dużej ilości Pokemonów raczej będzie dowieziony, a jeżeli chodzi o jakość gry, to też myślę, że nie ma o co się martwić, bo dali sobie na jej stworzenie wyjątkowo dużo czasu i również wyjątkowo nie tworząc przy okazji jeszcze innej gry. No chyba że coś przed nami ukrywają. Ale jeżeli nie i rzeczywiście skupili się na stworzeniu tylko tej gry i nie wypuszczą jej przedwcześnie w okolicy pierwszej połowy 2025 roku, to szykuje nam się naprawdę dobra gierka. Tylko że właśnie w tym przypadku są największe obawy, bo studio Game Freak słynie z tego, że lubi się śpieszyć ze swoimi produkcjami i wydawać je odrobinie za szybko, tak jak było ze Scarlet Violet czy Legends Arceus, które wyglądają okropnie. A no i jakby ktoś nie wiedział, to dokładna data premiery Z-A nie jest nam jeszcze znana, wiemy tylko, że wyjdą w 2025 roku, a Arceusy wyszły w styczniu 2022, także niestety, ale niedługo może pójść do nas ogłoszenie, że Z-A właśnie wyjdzie koło tego miesiąca. No i ja bym jednak wolał uniknąć takiej sytuacji i mimo iż bardzo chcę już w to zagrać, to byłoby dla wszystkich lepiej, gdyby jednak z tym trochę poczekali i wypuścili tę grę gdzieś w okolicach wakacji lub świąt. I finalnie przejdźmy do tematu tych wszystkich leaków, które latają po Twitterach czy Redditach, no i też trochę na Discordach, w tym moim. Trochę ich widziałem i uważam, że przez to, jak różne i od jak randomowych osób pochodzą, to nie ma co się nimi przejmować. W większości są to po prostu posty ludzi, którzy chcą się podzielić swoimi przewidywaniami, ale żeby zobaczyło to więcej niż 5 osób, to piszą właśnie takie tytuły i hasztagi. Czy ja właśnie podsumowałem ten film? To już by było na tyle z tego, co aktualnie przewiduję w nadchodzącej grze Pokemon. Dajcie znać w komentarzach, co wy przewidujecie lub co byście chcieli tam zobaczyć. Ja już wam dzisiaj dziękuję za oglądanie. Do następnego. Nara.